Bardzo serdecznie witam wszystkich na uroczystości wręczenia stypendium imienia doktora Jana Kulczyka.
Są przede wszystkim wsparciem dla zdolnych, zaangażowanych studentów i doktorantów, ale są też wyrazem pewnej ciągłości tego, że absolwenci uniwersytetu nie zapominają o swojej uczelni, a także, mam nadzieję, pewnym zobowiązaniem dla tych młodych ludzi, którzy korzystają z pomocy materialnej, takiej, która z kolei ma dać im impuls do dalszego rozwoju.
On zawsze twierdził, że trzeba się dzielić z innymi tym, co się samemu otrzymało. To wtedy jest ogromna satysfakcja, a poza tym zawsze wiedział, że inwestycja w, w naukę, w młodych ludzi jest niezwykle istotna.
Z jednej strony jest to ogromne wyróżnienie ze względu na pokrewność obszaru działalności Kulczyk Foundation, szczególnie działalności humanitarnej i rozwojowej, która również jest pokrewna z moimi badaniami. Po drugie, swoją przygodę na doktoracie zaczęłam dopiero po osiągnięciu trzydziestych urodzin, także pojawiało się tutaj bardzo dużo wątpliwości odnośnie tej zmiany ścieżki kariery i taka nobilitacja zdecydowanie podtrzymuje mnie na duchu i zapewnia, że była to dobra decyzja.
W ramach doktoratu zajmuję się rolą martwego drewna w kształtowaniu się bioróżnorodności roztoczy z podrzędu Uropodina. Stypendium jest przede wszystkim zwieńczeniem pracy, którą wykonywałem przez ostatnie lata i taką piękną nagrodą od uczelni, od fundacji na końcówkę mojego doktoratu.
I'm running the research on interstellar medium, so it's the gas and dust in the galaxies. I already have been at several conferences and summer schools, so for me, Kulczyk Scholarship, it is uh, the great opportunity to go to such places such as financial aid, let's, let's say.
To stypendium właśnie dla mnie jest takim krokiem do, do sukcesu, do tego, żeby coś odkryć, coś dla siebie udowodnić, coś zrobić to, co będzie miało jakąś wartość.
Od jednego ze studentów ukraińskich otrzymałam jako wyraz takiej wdzięczności, przyjaźni mapę Ukrainy. Pokazuję ją, bo to są właśnie takie spontaniczne gesty, które pokazują, jak ważne jest to, co robimy. W perspektywie uniwersytetu, w perspektywie losów pojedynczych osób, ale też w perspektywie Europy, świata i tych wszystkich wartości, o które staramy się dbać.